Nazywam się Domila Frelin i całe życie próbowałam wpasować się w ramy, które inni dla mnie stworzyli. Kiedy myślę o tym teraz, widzę wyraźnie, jak bardzo byłam ślepa na oczywiste sygnały. Wszystkie te drobne komentarze, lekceważące gesty, spojrzenia, które zatrzymywały się na mnie tak, jakby patrzono na kogoś zbyt nieważnego, by rozważać jego zdanie. Od lat byłam częścią rodzinnej sieci restauracji, choć słowo część było chyba na wyrost, skoro w oczach pozostałych byłam jedynie dodatkiem, kimś, kto miał pracować w tle, niewidoczna, zawsze dostępna, nigdy doceniona. Tego ranka, gdy odbywało się zebranie zarządu, czułam w powietrzu ciężar, który pojawiał się zawsze, gdy matka przejmowała kontrolę nad salą. Niektórzy mówili, że ma naturalny autorytet. Ja wiedziałam, że to nie autorytet, lecz przyzwyczajenie innych do tego, że nikt jej nie oponuje. Siedziałam nieco z tyłu, z grubym segregatorem pełnym analiz i raportów, które przygotowywałam przez ostatnie tygodnie. Na stole stały dzbanki z kawą i wodą z cytryną, jakby to miało nadać spotkaniu lekkości. Ale w środku czułam jedynie ścisk w żołądku. Kiedy matka zabrała głos, powietrze wokół znów zgęstniało. Jej przemówienia zawsze brzmiały jak manifesty, w których powtarzała światu swoją wersję prawdy. Tym razem nie było inaczej. Zaczęła mówić o planach ekspansji, odważnych decyzjach, o tym, jak prawdziwa inteligencja biznesowa nie bierze się z pracy fizycznej. I wtedy padło to jedno zdanie, wypowiedziane tak głośno i pewnie, że nawet osoby siedzące przy drzwiach musiały je wyraźnie usłyszeć. Stwierdziła, że osoby pracujące na poziomie kelnerskim nigdy nie powinny zabierać głosu w kwestiach strategicznych. To było o mnie. Oczywiście, że o mnie. W jej świecie zawsze byłam tą od podawania talerzy, niezależnie od tego, ile analiz finansowych przygotowywałam, ile błędów w ich planach wyłapywałam, ile godzin poświęcałam na ratowanie ich decyzji przed katastrofą. A mój wkład był tak niewygodny, że łatwiej było go ośmieszyć, niż uznać. Bracia, oczywiście, natychmiast zareagowali śmiechem. Ten krótki, pogardliwy dźwięk przetoczył się przez salę jak coś lepko wrogiego. Patrzyli na mnie tak, jakby czekali, aż zrobię coś głupiego, albo rozpłaczę się, co byłoby dla nich jeszcze lepszym widowiskiem. Ten śmiech nie był tylko komentarzem do słów matki. Był podsumowaniem lat traktowania mnie jak kogoś zbędnego. W tamtej chwili nie poczułam jednak ani wstydu, ani złości. Poczułam spokój. Zaskakujący, głęboki spokój, jakby nagle ktoś odsunął ciężką kotarę i pokazał mi scenę w pełnym oświetleniu. Po raz pierwszy spojrzałam na nich wszystkich jak na ludzi, którzy nigdy nie zobaczą we mnie niczego więcej niż to, co sami chcą zobaczyć. Jak na ludzi, którzy nie są ani mentorami, ani rodziną, tylko przeszkodą, z którą próbowałam żyć. Wtedy zrobiłam coś, czego nikt się nie spodziewał.
Zamknęłam segregator, powoli, świadomie, jakby ten gest był symbolicznym odcięciem od wszystkiego, co dotąd znosiłam. Wstałam, czując, jak krzesło odsuwa się z miękkim szuraniem. Nawet nie podniosłam głosu, nie musiałam. Moje odejście było głośniejsze niż ich śmiech. Kiedy wyszłam z sali, poczułam nagły przypływ powietrza na twarzy. W korytarzu było chłodniej, ciszej, bardziej przestrzennie, jakby mury budynku uwolniły mnie dopiero wtedy, gdy zdecydowałam się ich opuścić. Nie oglądałam się za siebie. Wiedziałam, że gdybym to zrobiła, może wróciłabym na stare tory, a tego już nie chciałam. Na zewnątrz dzień był jasny, wręcz boleśnie jasny. Czułam ciepło słońca na skórze, choć w środku byłam jak po burzy. Wszystko wokół wydawało się inne, nawet kroki ludzi na chodniku brzmiały inaczej niż zwykle. Każdy z nich wyglądał, jakby zmierzał w kierunku, który sam wybrał. Po raz pierwszy od dawna zapytałam siebie, dlaczego ja nigdy nie idę w swoim. Tego wieczoru w mieszkaniu panowała głucha cisza, ale nie była przytłaczająca. Czułam, jak w powietrzu unosi się coś nieokreślonego, zapowiedź zmiany, której jeszcze nie potrafiłam nazwać. Krążyłam po salonie, nie mogąc znaleźć sobie miejsca. Siadałam, wstawałam, zerkałam co chwilę na telefon, jakby miał mi powiedzieć, co dalej. Kiedy wreszcie zasnęłam, sen był płytki, pełen urywanych obrazów. Stołu konferencyjnego, śmiechu braci, matki spoglądającej na mnie jak na błąd w systemie. Jednocześnie pojawiał się cień czegoś nowego, jakby niewidzialna ręka przesuwała pionki na planszy, przygotowując ruch, który miał zmienić całą grę. Nie wiedziałam wtedy, że kolejny dzień przyniesie telefon, który sprawi, że mój spokój zamieni się w falę wydarzeń, jakiej nikt z nas nie był gotów przyjąć. Obudziłam się jeszcze przed alarmem, co w moim życiu było rzadkością. Zazwyczaj to telefon wyrywał mnie z półsennych marzeń, ale tym razem była to cisza, dziwnie gęsta i pełna napięcia. Przeleżałam kilka minut, wpatrując się w sufit i próbowałam zrozumieć, dlaczego moje ciało zachowywało się tak, jakby czekało na coś nieuchronnego. Nie zdążyłam znaleźć odpowiedzi, bo nagle telefon zawibrował obok poduszki. Z początku pomyślałam, że to pewnie jedno z tych niekończących się powiadomień z firmowej grupy. Nawet po odejściu były aktywne, bracia i tak nie pamiętali, by mnie z nich usunąć. Jednak gdy zobaczyłam nazwę dzwoniącego, poczułam, jak przechodzi mnie dreszcz. Dzwonił główny księgowy. O 6 rano. Na prywatny numer. Zastanawiałam się przez krótką chwilę, czy odebrać. Ostatnią rzeczą, jakiej chciałam, było zostanie wciągniętą z powrotem w świat, z którego uciekłam dosłownie dzień wcześniej. Ale moja intuicja, ten instynkt, który rzadko mnie zawodził, podszeptywała, że to coś więcej niż zwykła firmowa sprawa. Gdy odebrałam, jego oddech po drugiej stronie linii brzmiał jak oddech kogoś, kto dopiero co zaczął biec. Powiedział tylko kilka słów, ale każde z nich wbiło się we mnie jak drobny, zimny kawałek lodu. Blokada ekspansji.
Zatrzymane środki. Brak możliwości wykonania przelewów. Alarm zaznaczony w systemie księgowym. I zdanie, którego chyba sam nie chciał wypowiedzieć. Cichy wspólnik zawiesił zgodę na wszystkie decyzje strategiczne. Nie musiał dodawać niczego więcej. Wiedziałam, co to znaczy. Wiedziałam, dlaczego to zrobił. I wiedziałam, że nie stało się to bezpośrednio z mojego powodu, ale za to pośrednio, jak najbardziej. Usiadłam na łóżku, powoli, jakby otaczający mnie świat nagle stał się cięższy. W powietrzu unosił się zapach wczorajszej kawy, której nie wyrzuciłam przed snem. Oparłam łokcie na kolanach i przymknęłam oczy, próbując poskładać to wszystko w jedną, sensowną całość. Cichy wspólnik, nazywany tak przez rodzinę, bo nigdy nie pojawiał się na zebraniach, nigdy nie komentował ich decyzji, nigdy nie wdawał się w spory, był w rzeczywistości kimś zupełnie innym dla mnie. Z czasem stał się osobą, z którą najczęściej konsultowałam rzeczy, których nikt z rodziny nie chciał słuchać, albo udawał, że nie słyszy. Wbrew temu, co sądzili inni, zawsze głęboko interesował się każdym etapem rozwoju firmy. A przede wszystkim szanował moją pracę, moje analizy, moje przemyślenia, moje ostrzeżenia, które inni traktowali jak niepotrzebne czarne scenariusze. Kiedyś powiedział mi, że jeśli kiedykolwiek odejdę, on zaznaczy swoją obecność. Myślałam wtedy, że to tylko wyraz solidarności. Nie przypuszczałam, że potraktuje to aż tak dosłownie. Wstałam z łóżka, czując, jak chłód przechodzi mi po stopach, gdy stanęłam na podłodze. Nie mogłam stać w miejscu, więc zaczęłam krążyć po mieszkaniu. W kuchni odkręciłam wodę, ale nawet nie pamiętam, czy napiłam się choć łyka. Czułam, jakby wewnątrz mnie trwał jakiś rodzaj burzy, nie tej gwałtownej i niszczącej, ale tej, która dopiero zaczyna się formować, zapowiadając, że nic już nie wróci do dawnego stanu. Nie byłam pewna, co powinnam zrobić. Powrót do firmy. Kategoryczne odcięcie się. Odpowiedź wspólnikowi. A może pozwolić, by wydarzenia potoczyły się same. Część mnie chciała za wszelką cenę zachować dystans, nie angażować się w sytuację, która mogłaby mnie znowu wciągnąć w toksyczny wir. Ale była też inna część, ta, która latami dźwigała odpowiedzialność za firmę, której nie traktowano jak mojej. W tym chaosie emocji spróbowałam uspokoić oddech. Usiadłam przy stole, ten sam, przy którym pisałam raporty, które później konsumowano jak coś oczywistego, pozbawionego wysiłku. Pomyślałam o dniu, który minął. O spojrzeniu matki, gdy wypowiadała tamto zdanie. O śmiechu braci. O moim wyjściu.
Odpowiedzialność, którą nosiłam, została mi zdjęta. A mimo to czułam ją nadal, jak odcisk po czymś ciężkim, co trzymało się ciała jeszcze długo po zdjęciu. Nim zdążyłam odpowiedzieć księgowemu, telefon znów zawibrował. Tym razem była to wiadomość. Lakoniczna, krótka, pisana przez kogoś, kto jest bardziej przyzwyczajony do działania niż do tłumaczenia się. Potwierdzam, wstrzymałem ekspansję. Zrobiono z ciebie kozła ofiarnego. Nie zamierzam tego tolerować. Nie podpisał się. Nie musiał. Wpatrywałam się w ekran dłużej, niż było to konieczne. Każde słowo było ciężkie, ale też pełne czegoś, czego dawno nie czułam. Wsparcia. Autentycznego. Nie tego udawanego, rodzinnego, opartego na oczekiwaniach. Podświadomie zaczęłam analizować ich sytuację. Bez zgody wspólnika większość planów ekspansyjnych była bezużyteczna. Wstrzymane środki oznaczały brak możliwości podpisania nowych umów, brak finansowania nowych lokalizacji, brak możliwości wypłacenia zaliczek. Chaotyczne decyzje mojej rodziny, dotąd amortyzowane przez moje poprawki, nagle stały się widoczne jak na dłoni. Moja część chciała powiedzieć, to nie mój problem. Ale prawda była taka, że to wciąż było także moje dzieło. Moje lata pracy. Moje analizy. Moje życie, czy tego chciałam, czy nie. Nie wiedziałam jeszcze, że to dopiero początek. Że dzień, który zapowiadał się jak echo poprzedniego, miał zamienić się w labirynt decyzji, z których żadna nie była prosta. Ale wtedy, w tej jednej chwili, czułam tylko to. Mój odejście wywołało lawinę, której nikt nie przewidział. A ja stałam teraz na krawędzi, obserwując, jak śnieg zaczyna się osuwać. Kiedy księgowy rozłączył się, a wiadomość od wspólnika wyświetliła się na ekranie, poczułam się tak, jakbym weszła w przestrzeń bez powietrza. Nic wokół się nie zmieniło. Kuchnia wciąż paczniała kawą, podłoga była chłodna, poranne światło wpadało przez żaluzje. A jednak wszystko wyglądało inaczej, jakby świat nagle przesunął się o kilka milimetrów, a ja patrzyłam na niego pod nowym kątem, ostrzejszym i bardziej prawdziwym. Próbowałam skupić się na prostych rzeczach. Oddychaniu, kontakcie stóp z podłogą, własnych myślach. Ale te ostatnie przychodziły jak fale, nieprzewidywalne i mocniejsze, niż chciałam przyznać. Każda z nich uderzała we mnie pytaniami, na które nie znałam odpowiedzi. Czy wspólnik naprawdę zrobił to przeze mnie? Co mówią teraz matka i bracia? Czy w ogóle zdają sobie sprawę, dlaczego sytuacja tak nagle wymknęła im się spod kontroli? Mogłam sobie wyobrazić ich miny.
Zapewne na początku byli przekonani, że to błąd systemu albo pomyłka księgowego. Później dopiero zrozumieją, że to nie jest przypadek. Że to reakcja na coś, co sami zrobili, a właściwie, co robili od lat. Część mnie czuła gorzką satysfakcję, ale inną część ściskało coś bardziej skomplikowanego, coś, czego nie chciałam nazywać żalem. Nie chciałam dopuścić myśli, że mimo wszystko troszczę się o ludzi, którzy nigdy nie zadbali o mnie. Przespacerowałam się po salonie, wciąż trzymając telefon w dłoni. Ostatnie słowo wiadomości, tolerować, pulsowało mi pod powiekami. To było właśnie to, czego nikt w mojej rodzinie nie potrafił. Tolerować, rozumieć, słuchać. Zawsze musiałam udowadniać swoją wartość, swoją wiedzę, swoje miejsce. A oni zawsze byli o krok od odebrania mi czegoś, co nie należało nawet do nich. Mojego spokoju, mojej pewności siebie, mojego poczucia sensu. Przeglądałam w myślach wszystkie momenty, w których milczeli, kiedy ich potrzebowałam. Wspominałam każde zebranie, w którym moje słowa były jak krople wody na rozgrzanym metalu. Syczały, parowały i znikały bez śladu. Tylko jedna osoba wtedy słuchała. Wspólnik. Zawsze z dystansu, zawsze w ciszy, ale słuchał. I teraz, ironią losu, to jego głos wybrzmiewał najmocniej. Podeszłam do okna i oparłam się o parapet, patrząc na ulicę poniżej. Świat budził się powoli, ludzie mijali się w pośpiechu, zupełnie nieświadomi, że gdzieś na górze ktoś stoi i zastanawia się, czy właśnie zaczął się rozdział, którego pisać nie chciał. Miałam wrażenie, że znalezienie się między tym, co było, a tym, co dopiero nadejdzie, stało się nie tyle wyborem, ile koniecznością. Wewnętrzne napięcie rosło, ale nie była to panika. Raczej świadomość, że wkrótce będę musiała zmierzyć się z czymś, co latami unikałam. Rodziną. Odpowiedzialnością. Prawdą o tym, kim byłam w tej firmie, kim byłam dla nich i kim byłam dla siebie. Wtedy telefon znów zawibrował. Nie musiałam patrzeć na ekran, by zgadnąć, kto tym razem próbuje się ze mną skontaktować. Matka. Jej imię pojawiło się z kategorycznością, której ton znałam aż za dobrze. Nie odebrałam. Przez chwilę wpatrywałam się w wibrujący ekran, czując, jak we mnie rośnie napięcie, ale nie zrobiłam tego, czego oczekiwała. Po raz pierwszy świadomie pozwoliłam, by jej głos nie miał nade mną władzy. Minęło ledwie kilka sekund, zanim bracia zaczęli dzwonić na zmianę. Najpierw starszy, potem młodszy, potem znów matka. Nie odebrałam żadnego połączenia. W końcu przestali dzwonić, co tylko potwierdziło, że zrozumieli jedno. To nie księgowy popełnił błąd. To nie system padł. To wspólnik powiedział dość.
A wspólnik ufał mi. I to właśnie ich najbardziej przerażało. Usiadłam na kanapie i pozwoliłam głowie opaść na oparcie. Całe życie czułam, że mój głos się nie liczy, a teraz, gdy milczałam, stawał się głośniejszy niż kiedykolwiek. Cisza, której tak długo się bałam, zaczynała brzmieć jak odpowiedź. Próbowałam sobie przypomnieć pierwsze spotkanie ze wspólnikiem. Jak jego spojrzenie było bardziej analityczne niż chłodne. Jak zadał mi pytanie o coś, nad czym pracowałam, nawet zanim ktokolwiek inny zauważył mój wkład. Zawsze myślałam, że obserwuję firmę z dystansu, ale nigdy nie przyszło mi do głowy, że może obserwować także mnie, z uważnością, której nie dostałam od własnej rodziny. Gdy wracałam do tych wspomnień, telefon znów zawibrował, tym razem krótką wiadomością. Brzmiała inaczej. Zwięźle, niemal jak raport. Zgłoszono serię nieprawidłowości w lokalach. Musisz to zobaczyć. Potrzebne decyzje. Zbyt zimne, zbyt formalne, by mogło pochodzić od kogoś impulsywnego. Zbyt rzeczowe, by ignorować. I znów, niepodpisane, choć wiedziałam, od kogo jest. Nie musiałam czytać tej wiadomości dwa razy. Wiedziałam, że to początek czegoś większego niż tylko zablokowane środki. Jeśli wspólnik odkrył nieprawidłowości, a ja o nich nie wiedziałam, to znaczyło, że rodzina ukrywała o wiele więcej, niż przypuszczałam. Moja nieobecność, choć krótka, odsłoniła pęknięcia, które przez lata zasłaniano pozorami kompetencji. Pojawiła się we mnie mieszanka strachu i determinacji. Strachu, bo wiedziałam, że wchodzenie w to oznacza powrót do świata, z którego uciekłam. Determinacji, bo jeśli to, co zbudowałam przez lata, miało runąć, to nie pozwolę, by stało się to przez cudzą ignorancję. Spojrzałam na drzwi wejściowe. Następny krok był oczywisty, choć niełatwy. Wstałam powoli, świadomie, jakby każdy ruch zbliżał mnie do czegoś, czego nie da się cofnąć. Wiedziałam, że muszę zobaczyć te nieprawidłowości. Muszę wiedzieć prawdę. Muszę zmierzyć się z czymś, przed czym uciekałam zbyt długo. Zanim wyszłam, spojrzałam jeszcze raz na telefon. Nie miałam pewności, czy wracam do firmy, czy wchodzę na pole bitwy. Ale jedno było pewne, to nie był już świat, w którym pozwalano mi jedynie podawać talerze. To był świat, w którym mój krok mógł zmienić ich wszystkie. Kiedy dotarłam do restauracji, jeszcze przed otwarciem, poczułam w powietrzu dziwny rodzaj napięcia, jakby ściany wchłonęły szept nerwowych rozmów. Mój krok odbijał się echem od zimnych kafli, gdy przesuwałam dłonią po ladzie, którą niegdyś czyściłam jako nastolatka podczas pierwszych zmian. Wtedy marzyłam, że pewnego dnia usiądę po drugiej stronie stołu, w gronie decyzyjnym.
Teraz, paradoksalnie, właśnie tam miałam się znaleźć. I to w roli, której nikt się nie spodziewał. Menedżer lokalu stał przy biurku, udając, że układa dokumenty, ale jego ruchy były zbyt szybkie, zbyt nerwowe. Czułam jego spojrzenie, gdy zajmowałam miejsce w małym pokoju socjalnym, niby przypadkowo zostawionym otwartym. Od lat znałam ten zespół. Nie potrzebowałam słów, by wiedzieć, że wszyscy już słyszeli o blokadzie ekspansji. Atmosfera była ciężka jak burzowe powietrze. Zamknęłam za sobą drzwi biura. Stół, który zwykle służył do segregowania faktur, tym razem stał się miejscem strategicznego przemyślenia ruchów. Wyłożyłam dokumenty, które przygotowałam w nocy, kopie umowy, listy udziałowców, notatki księgowego, stare korespondencje, które kiedyś ignorowano. Raz jeszcze spojrzałam w dane, które potwierdzały to, co już wiedziałam. Firma funkcjonowała tylko dzięki temu, że ja, niewidoczna i wiecznie bagatelizowana, podtrzymywałam jej tempo. Bez moich decyzji, choć nigdy nie nazwanych po imieniu, wszystko zaczynało trzeszczeć. Wspomnienia wracały same. Godziny spędzone nad księgowością, kiedy mama twierdziła, że jedynie marnuje ich czas. Raporty, które przygotowywałam w sekrecie, bo bracia uznawali je za zbędne. Sytuacje, w których ratowałam firmę przed stratami, nie otrzymując za to ani słowa uznania. Zawsze mówiłam sobie, że robię to dla rodzinnego biznesu, dla miejsca, które mnie wychowało. Teraz jednak to samo miejsce próbowało mnie pożreć. Otworzyłam laptopa. Gdy system się ładował, czułam, jak puls przyspiesza, a dziwne, delikatne napięcie rośnie w karku. Wiedziałam, że zarząd zadzwoni najpóźniej za kilka godzin. Mogli udawać pewność, mogli się śmiać, ale wiedzieli, że bez mojego podpisu ekspansja nie ruszy. To był mój jedyny, ale potężny atut. Przejrzałam maile od inwestorów. W kilku z nich wyczułam coś niepokojącego. To nie był wrogi, ale zdawał się pełen ostrożnych pytań. Kto naprawdę zarządza firmą? Kto odpowiada za zablokowane dokumenty? Czy mamy konflikt wewnętrzny? Te pytania oznaczały, że czas grał przeciwko wszystkim. Jeśli rodzina chciała ekspansji, musieli mnie wreszcie zauważyć. Zrobiłam przegląd finansów lokalu. Nierównowagi w bilansach, zaniedbane koszty serwisowe, spóźnione płatności. Wszystko to wracało jak echo ich wieloletnich zaniedbań. Kiedyś sama je łatałam, zanim ktokolwiek zdążył to zauważyć. Teraz pozwoliłam im widzieć konsekwencje. Nie po to, by im zaszkodzić, ale by nauczyli się czegoś, czego zawsze ode mnie oczekiwali – samodzielności. Gdy analizowałam dane, usłyszałam, jak hałasuje główne wejście. Kroki, szybkie, pewne siebie, niosły się w moją stronę. Wiedziałam, kto to. Nie musiałam patrzeć, by rozpoznać ciężki styl chodzenia mojego brata. Drzwi otworzyły się z impetem, jakby miał nadzieję mnie przestraszyć. Nie podniosłam wzroku od ekranu.
Czułam jego obecność, gotującą się z zaskoczenia i gniewu. Przez chwilę panowała cisza, przeniknięta jego chaotycznym oddechem. Miałam wrażenie, że próbuje wyczytać z mojej twarzy, czy naprawdę jestem gotowa poprzeć blokadę. Nie wiedział jeszcze, że decyzja zapadła już dawno, ale jej konsekwencje dopiero zaczynały się ujawniać. Kiedy opuścił biuro, znów zapadła cisza. Tym razem jednak była inna, gęsta, ale nie przytłaczająca. Zrozumiałam wtedy, że przejęłam kontrolę nad sytuacją w sposób, którego nikt z rodziny nie przewidział. Nie dlatego, że pragnęłam zemsty, ale dlatego, że nadszedł moment, by pozwolić ich własnym błędom przemówić głośniej niż moje wieczne milczenie. W południe zadzwonił telefon. To nie był ani księgowy, ani jeden z braci. To był jeden z głównych inwestorów, człowiek, którego słowa zawsze uruchamiały lawinę decyzji. Odebrałam, czując dziwny spokój, jakby wydarzenia wreszcie zaczynały układać się w logiczny ciąg. Jego ton był poważny, a każde zdanie starannie odmierzone. Prosił o wyjaśnienia, oczekiwał konkretów, chciał wiedzieć, dlaczego nagle ujawniły się nieprawidłowości, o których wcześniej nikt nie wspominał. Kiedy notowałam jego pytania, uświadomiłam sobie, że moja odpowiedź może przesądzić o losie całej rodziny. Mogłam ujawnić wszystko, odsłaniając lata ignorancji i lekceważenia. Mogłam też milczeć, pozwalając, by firma zawisła na włosku. Ale była jeszcze trzecia droga, taka, która zmieniała układ sił, ale zachowywała fundamenty. Musiałam tylko znaleźć właściwy moment na ujawnienie części prawdy. Po rozmowie zamknęłam laptop i oparłam się na oparciu krzesła. Poczułam lekkie zmęczenie, ale pod nim kryło się dziwne uczucie, jakby coś większego niż konflikt rodzinny zaczynało nabierać kształtu. Czy to była moja szansa? A może początek czegoś, co wymknie się spod kontroli? Wiedziałam jedno, jutro miało być decydujące. I nawet jeśli rodzina spodziewała się, że wrócę do roli, którą mi narzucili, nie zamierzałam zrobić ani kroku w tył. Jako cichy udziałowiec miałam moc, o której nie mieli pojęcia. A prawdziwa burza dopiero nadchodziła. Następnego ranka obudziłam się jeszcze przed budzikiem. W pokoju panowała absolutna cisza, a mimo to czułam w powietrzu napięcie tak gęste, jakby w każdej chwili miało pęknąć. Przez chwilę leżałam nieruchomo, wpatrując się w sufit, próbując uporządkować myśli. Wiedziałam, że ten dzień zadecyduje o wszystkim, o mojej przyszłości, o przyszłości firmy, a przede wszystkim o tym, na jakie miejsce w tej rodzinie pozwolę sobie od teraz. Zaparzyłam kawę, ale jej smak był bardziej gorzki niż zwykle. To nie była zwykła poranna rutyna, to był początek końca pewnej epoki. Gdy zakładałam płaszcz, zauważyłam drżenie w dłoniach. Nie ze strachu, lecz z napięcia. Zawsze byłam tą, która przyjmowała ciosy w milczeniu. Teraz miałam być tą, która je rozdaje, bez krzyku, bez agresji, jedynie z faktami i konsekwencjami, które wreszcie miały ujrzeć światło dzienne.
W drodze do centrali czułam, jak miasto budzi się do życia. Ludzie mijali mnie w pośpiechu, nieświadomi ciężaru, jaki niosłam. Od lat funkcjonowałam obok tego świata, chowając własne ambicje pod ciężarem rodzinnych oczekiwań. Dziś jednak wszystko miało się zmienić. Gdy weszłam do budynku, w lobby panował gwar, ale wśród pracowników wyczuwałam nerwowość. Plotki krążyły już od kilku dni o blokadzie ekspansji, o napięciach w zarządzie, o tajemniczym ruchu cichego wspólnika. Wszyscy wiedzieli, że dziś odbędzie się nadzwyczajne spotkanie udziałowców. Nikt jednak nie wiedział, co naprawdę doprowadziło do kryzysu. W sali konferencyjnej panował półmrok, a na stole leżały dokumenty przygotowane przez prawnika inwestorów. Usiadłam na miejscu oznaczonym moim nazwiskiem, choć przez dotychczasowe lata mało kto zwracał na nie uwagę. Teraz jednak każde spojrzenie było skierowane właśnie na mnie. Zanim spotkanie się zaczęło, czułam na sobie wzrok mojej matki. W jej oczach panował chłód, lecz pod nim tlił się niepokój, którego nie potrafiła ukryć. Moje odejście z zebrania kilka dni temu zburzyło równowagę, którą uważała za nienaruszalną. Bracia również milczeli, unikając mojego wzroku. Jeszcze niedawno śmiali się ze mnie, patrząc z góry na moje pomysły, ignorując ostrzeżenia. Teraz ich lojalność wobec własnych przekonań została wystawiona na próbę, a świadomość, że to ja mam klucz do decyzji inwestorów, wisiała nad nimi niczym ciężka chmura. Spotkanie rozpoczęło się powoli. Prawnik przedstawił nieprawidłowości, które pojawiały się od miesięcy, lecz nigdy nie były zgłaszane oficjalnie. Patrzyłam, jak na twarzach mojej matki i braci maluje się coraz większe zdumienie. Wreszcie dostrzegali rozmiar problemów, które przez lata ignorowali. Tym razem nie mogłam ich uratować zza kulis. Teraz musieli zobaczyć całą prawdę. Kiedy inwestorzy poprosili o wyjaśnienie blokady, nastała cisza. Patrzyli na mnie, oczekując odpowiedzi. Przez moment wahałam się, czując ciężar przeszłych niedomówień. Ale gdy przypomniałam sobie ostatnie lata, lekceważące uśmiechy, złośliwe docinki, ignorowane raporty, poczułam, jak w mojej klatce piersiowej rośnie nie tyle gniew, co pewność. Wyjaśniłam, jak od lat korygowałam błędy, jak wyrównywałam nieudane decyzje, jak kontrolowałam koszty, których nikt nie chciał zauważać. Powiedziałam o tym, jak zewnętrzne wsparcie inwestorów było zagrożone przez brak strategii i niekonsekwencje. Wyłożyłam dane, które pokazały jasno, że dalsza ekspansja w obecnej formie byłaby katastrofą. Wskazałam, że moja blokada nie była aktem buntu, lecz ochroną, nie tylko ich, ale całej firmy. W sali panowała absolutna cisza. Inwestorzy wpatrywali się we mnie z rosnącym zainteresowaniem.
W mojej rodzinie natomiast narastał szok. Po raz pierwszy zobaczyli mnie nie jako kelnerkę, nie jako córkę do wykonywania poleceń, lecz jako osobę, która przez lata faktycznie trzymała ten biznes w pionie. Wtedy jeden z inwestorów zaproponował, że jeśli firma ma się rozwijać, potrzebna jest nowa struktura zarządzania. Taka, która uwzględnia faktyczne kompetencje, a nie rodzinne hierarchie. Słuchałam w milczeniu, czując, jak serce zaczyna bić szybciej. W ich wizji mój głos miałby realną siłę, nie jako cichego wspólnika, ale jako osoby odpowiedzialnej za kierunek rozwoju całej sieci. Widziałam w oczach rodziny strach, gniew i próbę zachowania kontroli. Ale ten moment nie należał już do nich. To był moment, w którym lata lekceważenia musiały ustąpić miejsca faktom. Firma potrzebowała kogoś, kto rozumie jej funkcjonowanie od podstaw. Kogoś, kto nie tylko zna jej historię, ale potrafi kierować jej przyszłością. Gdy inwestorzy formalnie przedstawili swoją propozycję, poczułam, jak ode mnie odsuwa się ciężar, który dźwigałam od lat. To nie była zemsta. To była sprawiedliwość. Niezależna od ich opinii, ich uprzedzeń, ich głosów. Po zakończeniu obrad wyszłam z sali powoli, czując, jak nogi zaczynają mi drżeć. Nie ze strachu, ale z ulgi. Po raz pierwszy od dawna czułam, że oddycham pełną piersią. Na korytarzu panowała cisza, ale nie była to cisza napięcia, to była cisza początku. Wiedziałam, że przede mną długa droga. Zmiana rodzinnych schematów to proces trudniejszy niż zarządzanie finansami. Ale dziś zdobyłam coś ważniejszego niż stanowisko czy władzę. Zdobyłam prawo do własnego głosu. I choć moja rodzina jeszcze tego nie rozumiała, pewnego dnia zobaczą, że to właśnie ten głos uratował wszystko, co próbowali zniszczyć przez swoją ignorancję.